Juraniowa Dolina to też reglowa dolinka, tak jak nasze Strążyska, Białego. Niedaleko od Zakopanego, ale trzeba przejechać przez granicę, przez Chochołów do Witanowej, a potem z powrotem pod Tatry do Orawic. Tu parkujemy koło starych kąpielisk za 1 euro. 50 metrów dalej ruszamy na szlak z powrotem w stronę Zakopanego, w stronę polskiej granicy, w stronę Doliny Chochołowskiej. Niecałą godzinkę dochodzimy do skrzyżowania szlaków, potem w prawo, 10 minut przez Szatanową Polanę i jesteśmy już u wylotu Doliny Juraniowej. Podziwiamy piękny kanion, piękną przyrodę. Jest też po drodze trochę gimnastyki, ale wszystko pięknie ubezpieczone. Jak już skończą się te atrakcje gimnastyczne, piękne widoki na skały, na potok, potok odsunie się trochę w lewo i dolina się trochę rozszerzy, to można już wracać, żeby jeszcze raz podziwiać to, co najpiękniejsze. Wtedy wycieczka jest trochę krótsza, ale można iść dalej. Trochę pod górkę, potem na przełęcz pod Umarlą, potem zejść do sąsiedniej Doliny Bobrowieckiej, ale to już dłuższa trasa. Po drodze mniej atrakcji, jedynie siarkowe źródło i opisy po drodze na temat tego terenu, historii i historii basenów w Orawicach, która zaczęła się już w 1921 roku. Już wtedy były pierwsze w Orawicach baseny z wodą termalną. Można o tym poczytać po drodze. Polecam. Więcej relacji o Juraniowej i innych atrakcjach słowackich na moim kanale w YouTubie, który nazywa się Góry, przecinek, Kwiatki.